O, jaki śmierdzący smok! Ochyda, ochyda, moi drodzy, kąpiel w jajuchach. Zbieram sobie do koszyczka wielkanocnego, tak koleżanko i kolego. O, jakie ładne są niektóre z kwiatuszkiem, te jajucha. O tak, taka tutaj zawierucha. Moi drodzy, cześć koleżko, co ty robisz? Patrzcie, utknął na tej ścianie? Ho, ho, zatwierdzamy sobie tutaj to miejsce. O, moi drodzy, co to było za wycie, za ryk. O, jej, tylko spójrzcie, tutaj powinny wypadać jajuszka. I co? Gdzie one są? Mam mój koszyczek. Nie mam czego zbierać. Co teraz, co teraz, kochani? Dobra, idźmy na górę i zobaczymy kurę. <laughs> O, znoszącą złote jajka. Patrzcie tylko, jest gniazdo smoka. Pierwszy nic nie kosztuje. Na szczęście, na szczęście taki zielony, jaki fajowy. I mamy dwa rodzaje jajek. Patrzcie tylko, jest takie, o, kremowe i białe. I za to kremowe jest więcej kasiury. Tak. Każdy smok ma szansę wyrzucenia różnych jajek. O tak, moi drodzy, a im droższe jajko, tym ta szansa coraz mniejsza. O, niestety, niestety, to nie są kabarety, nie jest łatwo, nie jest łatwo. I zanosimy do depozytu. Ej, nie mogę się tam dostać. Aha, tutaj trzeba kliknąć. Ej, je, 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 już tutaj poznałam się. Ha, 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 brawo, widzieliście to? No to co, zbieramy, zbieramy, już na nic nie czekamy. Ja nie widzę, żebym coś miała w tym koszyczku swoim, chociaż tyle się nazbierałam tych jajek. O, szyba. <laughs> Wlazłam na szybę, dobra. Następne gniazdo. O, zaś zero. Jak miło, jak miło, mam dwa smoki. Takie BlueJane tu wyskoki. I podskoki. Oczywiście, oczywiście. Juhu, brawo! O, niebieski już trochę kosztuje, ale BlueJane kasiury nie żałuje. Na smoczka nowego, o tak, o tak, zbieramy, zbieramy, zbieramy. A gdzie są jakieś nowe jajka? Czekajcie. Dobra, zanosimy do depozytu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło, tutaj mi kupujemy następnego smoka czerwonego. 200 kosztuje. O nie, jesteś drogi, mój drogi. <laughs> I niech nie bolą cię nogi. Patrzcie tylko, następny. Taki złoty, przepiękny. Ale kupię tego. O, bo mnie nie stać na tamtego. Niestety, niestety, moi drodzy, nie jest łatwo, nie jest łatwo. Zbieramy, patrzcie, już są inne kolory. Takie zielone jajucha teraz nam wylatują. Jak miło, no. Trochę się coś porobiło nowego. Teraz mogę sobie kupić tego słonecznego, przepięknego dragona. O, jak miło, jak miło. Patrzcie, jak sobie śpi nasz smoczek. O, i następne gniazdo, już siódme.
Tak, i zaś ten słoneczny. O, tak, moi drodzy, coraz bardziej kolorowo się nam tutaj robi i jajek też coraz więcej tych lepszych. O, jakieś takie żółte się pojawiło. Następne gniazdo. I co? Kupujemy takiego zielonego za 700, ale jesteś, drogi kolego, i jesteś większy. Jesteś większy niż te pozostałe smoki. Dziewiąte, czekajcie, i co? Tak, ciebie tutaj jeszcze umieścimy. Jak fajnie, moi drodzy. Co tu jeszcze zobaczymy? No już dużo mam tych smoczków. O, jakie one są kochane. Sprzedam cię, je, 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 i zastąpię ciebie takim fioletowym, bardzo pięknym i fajowym. Będzie droższe jajka nam tutaj znosić. O, jak fajnie. Tak, tutaj też podmienimy. Co jeszcze zobaczymy, bo nie mamy następnego gniazda niestety jeszcze. O, więc tak, moi drodzy, sobie tutaj radzę w tej grze. Je, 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 co tu dzieje się? Zaś włażę w szybę. Nie, BlueJane. O, zbieramy, zbieramy. Patrzcie, ile kolorków już tutaj mamy i takie fioletowe się pojawiło. O, jakie piękne. Na pewno będzie bardzo, bardzo drogie. Tak, jej. No, jej, sprzedałam jajka i zaś zbieram. Jak fajnie. I co to takiego? O, autokoszyk? Same będą nam się teraz zbierać. Tutaj muszę teraz uruchomić tę opcję. Jak tam jest ładnie! Jakie gwiazdorki się pojawiły przecudowne i rzeczywiście same się zbierają. Te jajucha! Jak fajnie, jak fajnie! No dobra, do depozytu zanosimy i sprzedajemy bez żadnej ściemy, bo chcę już nowego smoka sobie kupić. Dużo tych smoczków tutaj już mam. Ram, pam, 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 pam. Patrzcie tylko, 1500. Jaki wielgachny! Czy wy to widzicie? Powiem wam to skrycie, że gra się znakomicie. Jaki on słodki! O, tak! Te smoczki są jak jakieś maskotki. Ha, ha, ha! Już mam takie dwa. Tralalala. I co teraz? I co teraz? Podmienię ciebie i będę w niebie. Sprzedajemy, sprzedajemy. I zastępujemy. O, patrzcie tylko. Wow! Taki kamienisty, a nie ognisty. No, na ognistego pewnie przyjdzie czas. Tak, moi drodzy, ciebie też sprzedam i zamienię na coś lepszego. Czekajcie. O, zaś ty, bardzo miło mi. I jeszcze tutaj taki kolor błota to był. <laughs> Tak, moi kochani. O, patrzcie tylko. Piaskowy. Jej, jaki jesteś ładny! Taki żółtaśny jak budyń waniliowy. Bardzo, bardzo fajowy. I ciebie też sprzedam, kolego. O, i zamienię na tego, moi drodzy, deserowego. <laughs> I ciebie też, bo nie ma już łez. Sprzedaję, sprzedaję i zaś sobie kupuję tego piaskowego.
O, jak miło, jak miło. Jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. Dobra, i co? Cały czas te same. Cały czas te same. Pełno mam tych żółtych teraz smoczków. Jej, naprawdę fajnie się tutaj zrobiło, prawda? Nieźle to teraz wygląda, ta sala. Sprzedajemy, sprzedajemy nasze pozbierane jajucha, które się teraz same zbierają i już na nic nie czekają. Tylko spójrzcie, a my możemy się skupić na rozwijaniu naszych wspaniałych smoczków. O, nareszcie jest ogniowy, taki czerwony, bardzo fajowy. I następne gniazdo już 13. I kolejny czerwony, oczywiście tyle z mojej strony. No cześć, cześć mój drogi smoczku, ale jesteś słodziutki, o tak, taki sweetaśny. O, i co teraz, i co teraz? O, zamienimy ciebie i będę w niebie na coś lepszego, tak kolego. Patrzcie tylko, jaki brązowy, czekoladowy, czekoladowy smoczek, mniam, mniam, mniam. No to idziemy dalej, bo się bawię doskonale. Ciebie też podmienię, je, na czekoladowego, mniam, mniam, mniam. O, kochani, świetnie to wygląda, takie wielgachne już te smoczyska moje. O, ciebie też sprzedam i zamienię na coś lepszego. 20 tysiaków, tyle kosztujesz? Jak ty fajnie wyglądasz. Może coś tańszego, bo na tamtego mnie nie stać. To jest taki węglowy? Chyba tak, chyba tak, moi drodzy, cały czarny. Dobra, sprzedajemy, sprzedajemy nasze jajucha wspaniałe, smoczkowate, smoczkowe. Jej cudowna sala już jest zapełniona smokami, więc idę na drugie pięterko. O tak, patrzcie, tylko mam już tutaj parę smoków i sobie teraz, patrzcie, tego chyba umieszczę. Jej, taki limonkowy, jaki ogromniasty, wieloogoniasty. Jej, jesteś naprawdę słodziuchny, mój drogi. I teraz tego najlepszego kupimy za 800. Patrzcie, jej, fioletowy, mistyczny. I sprzedajemy, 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 już czasu nie marnujemy. Piękna sala. O, jej, tyle tych gniazd już mam. Ram, pam, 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 pam. Widzieliście to? Piękne jesteście. O, czekajcie, chyba najpierw to muszę wykupić. 24. Jaki drogi smoczek. Widzieliście to? Burzowy, burzowy. Otaczają go pioruny, ale ekstra! Tutaj też ciebie sobie kupię. O, już mam dwa burzowe smoki. O, jakie one są sympatyczne, a przy tym bardzo, bardzo śliczne. Tak, moi drodzy, zaraz sobie coś tutaj podmienię. Któregoś z was sprzedam, o tak, ciebie sprzedam i damy tego najlepszego, najlepszego. Oczywiście, oczywiście. Pełna sala naszych smoków. O tak. Jej. Jej, już mam dużo teraz tych burzowych, przepięknych i fajowych i strasznie dużych. O tak, patrzcie tylko, wykupiłam sobie Opcję, że mogę przyspieszyć sprzedaż naszych jajuszek i ich zamianę na kasiurkę oczywiście, a oto i ona, moja kolekcja. O, kochani, kochani, szybko, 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 złota rybko. I jeszcze tutaj mamy wolne gniazda, no właśnie, zaraz sobie coś kupię. O, jaki jesteś drogi, dwukolorowy smoczku i strasznie duży. Jej, też masz pioruny. O tak, otaczają cię, je, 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 co tu dzieje się? Już mam takie dwa, tralalala. Ekstra ta przygoda dla naszego kota, świetnie. Nasza ukochana BlueJane. I co jeszcze, co jeszcze? Czy ja sobie to mogę jeszcze kupić? No pewnie, że mogę. I jest zombie? Serio? Zombie! Zombie dragon! Ten taki śmierdzący, brzydko pachnący, jakie ma oczka dwukolorowe. Ha, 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 super, jeszcze tutaj ciebie sobie kupię. No naprawdę rewelacyjnie wyglądasz, mój drogi, tylko nie pachniesz zbyt dobrze. Ho, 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 tak jest, tak jest, moi drodzy, teraz sobie tutaj zejdę na niższe piętro i podmienię jakiegoś smokasa, powiedziała Blue Jane'asa. No, do widzenia, do widzenia. O, księżycowy smoku. I teraz sobie kupię ciebie i jestem w niebie, super, no, <laughs> haha, śmierdzielku nasz, tralalalala, ciebie też sprzedaję. I cóż my tutaj mamy? O, kupię sobie tego, ognistego. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.